Minęło trochę czasu od twojego ostatniego logowania. Konto jest wyłączone. Wyłączyli mi konto. Dobra. Będzie działać. To nieźle końce były kupowane, nie było kupowane. Eee, napoczniemy czymś innym. Uderzyłbym chyba w Serie A. Nie, w Bundesligę. Tak, w Bundesligę uderzmy. Tak mniej codziennie. Ekskluzywnie. O matko, czterdzieści sześć pace'a. No i zajebiście. No to już pograne. Może nowe konto? Pilić. Pierwszy raz widzę, żeby kobieta w tej grze miała mniej niż sześćdziesiąt pace. Pilić. Świetnie. Co dalej? Gdy skończysz przygotowanie, naciśnij przycisk dalej. No skończyłem przygotowanie. Wykonaj pięć podań po ziemi? Ej, ja tego questa wciąż nie odblokowałem na swoim głównym koncie. A tu chcą od razu mi dać jakąś zajebistą kartę do składu. I podoba mi się to. Poproszę tych dżentelmenów. O Jezu, jaka kamera! Nie, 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 to trzeba zmienić zaraz. Wykonaj pięć podań, oddaj celny strzał. Bang, bang. Bang. To jest jakiś legendarny poziom? Nie, chyba nie. Piłka krąży idealnie. Kurna, strata. Mogę stracić piłkę? Mogę. No ktoś do gry, no proszę, no dlaczego <laughs> się nikt nie pokazuje? Będziemy się z komputerem męczyć. Tego bujni, świetnie, krótki słupek. Bang! Dajcie moją kartę. piętnaście zero by the way. Jest mój piłkarz. Tylko teraz powiedzcie mi proszę, kogo ja tu mam wziąć. Dostałem jakieś herby gejowe. Bardzo mnie to cieszy. Ustawię sobie takie koszuleczki. Jest jakiś napastnik? Ruggeri, Endo, Garcia, Koopmeiners i Stanisic. Nie ma żadnego napastnika. Którego bierzemy? Ale Ruggeri na Elo też by był niezły. Ale na Elo jest bardzo dużo alternatyw tanich. To nie wiem, czy to jest najlepsze rozwiązanie. Koopmeiners na karcie wygląda lepiej niż Endo. Tak sporo lepiej. Kurde, nie wiem. Endo łatwiej połączyć, Stanisic... Stanisic na S O też by zrobił robotę. Nie wiem. Ruggeri? Chyba że dwóch nie można na przykład. Weźmiemy Endo. Widzę, widzę ten trójkącik z Ekitike i Chiesą. Stanisic i graj Bundesligę. Nie wiem, nie, robię to w ciemno, dobra? Robię w ciemno. Kto wypadnie, ten wypadnie. No po prostu kolega będzie mi dowodził. Uwaga. Stanisic. Dobra, widocznie tak miało być. Ta mordeczka była, to jest chyba wyrzut. Ty, jakiś Schlotterbeck tu jest! Kevin, ej, wygląda trochę jak Nico. Chyba jest brat. No jakieś tam są. Cały skład się prawie z tego złoty zrobi, więc w zupełności mi to wystarczy na sam początek. Jeszcze lecą karty z Bundesligi, więc świetnie. To jest Günter, ale mu tempo ucięli, ojej. Ale nazwa składu? Jaka jest nazwa składu? Jeszcze jedna taka sama. Tyle było z Bundesligi niestety. Mała mieszana paczka, nie wiadomo czy... Ej, to jest Madsen chyba. To jest Madsen? Zajebisty traf. Madsenem można grać jak najbardziej. Na Elo tą wjeżdża aż miło. Santi Cazorla trochę mniej, ale Madsen na Elo też wygląda grywalnie. A kto to jest? Jakiś napastnik. Zalazar. Do tego się nie da połączyć niestety. To jest problem. Następna wymienna. S P. Mkhitaryan? Mkhitaryan pewnie też już nogi nie ma. sto procent ma ucięte maksymalnie pace. Amiri. Ej nie, Mkhitaryan wygląda ok. Myślałem, że będzie sporo słabszy. cztery na pięć Mkhitaryan. Amiri to rok temu miał jakiegoś świetnego totsa. Liga Port to jest Pedro Gonçalves? Nie, to jest Praga. O, Jan Couto! No dobra, a tak wygląda żenująco, ale dwadzieścia jeden zgrania po pierwszych pięciu paczkach to jest akurat sensowny interes, uważam. Gdzie jest moja paczka podglądowa? Tu. Nie, to jest jakaś żenada niestety.
I to kobieta do tego. Naz Reid! Ej, ta Naz była zajebista w jakimś questie. osiem trzy do zrobienia. Odbierz paczkę powitalną w momentach. Kieruj mnie dalej. Galeria gwiazd. Tutaj będzie paczka. Tutaj paczka premium. Tutaj paczka powitalna. Odbieram. Jedna gwiazdka. Dzięki, stary. To jest paczka powitalna? To jest żenujące. Sergi Roberto. Nie no, pan, pan profesor. I mam jakiegoś kutasa na bramce. Nie mam jakiejkolwiek alternatywy? No nic, no to mi raczej nie pomoże, ale no dobra. Jak tu zdobyć pierwsze paczki, żeby jakkolwiek ten skład wzmocnić? Jak mnie nie oszukali, bo rok temu grałem Rivalsa na tym koncie. Uwaga, jaka liga? Jest! Siódma liga. Siódma liga dla Gniezna, to jest świetne. E, poziom trudności, ale to mnie teraz nie interesuje, bo nagrody są dopiero w czwartek. Muszę wbić szóstą ligę, żeby mieć FUT Champions. I to jest podstawa. Ale zanim Rivalsy, to jeszcze W B S trzeba odblokować zapewne, bo tu też są jakieś pierdolety zawsze. Po paczkę e, osiem jeden plus, pan z Arki Gdynia jakiś mi tu leci stoper, pierdolety. Turniej opok kwalifikacje. A, czyli mogę to rozegrać pierw. Wygrać to codziennie po tym patrz. Ty to chyba lepiej pierw to zagrać, a dopiero potem wyruszyć na te momenty. Zagraj w wydarzeniu. No jasne, że pierw to lepiej. Tam były paczki naprawdę sympatyczne. Bo przydałby się, żeby był kolega z Bundesligi właśnie. Mohamed Amura, jest, z Wolfsburga. No kurde, dzięki stary. To jest właśnie ten gość, którego potrzebowałem. osiemset pięćdziesiąt, bang. Kupiłem tego dżentelmena? Jest z nami Amura. Zapis świetnie, idealnie. I do tego jakiś drugi striker by się nadał. Odpalę po prostu tak, Bundesligę, napastnik, Maxi Beier. Że ten gówniak? A może ten Burkat? On byłby, o bo Nicolas... Dobra, Nicolas Jackson wjeżdża. Zaufajmy po prostu dla Nicolasa Jacksona. I Bundesliga, bo ja mam monet? tysiąc sześćset. Uuu. Turan Goni... Kurwa, prawie... Nie, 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 nie czytam tego. Ale gościu wygląda bardzo groźnie. Nie, bramkarza nie mamy. Bramkarką nie będziemy grać. Potrzebny jest jakikolwiek bramkarz z Bundesligi pod zgranie. Grabara w ogóle ma kartę? Nie widziałem tego dżentelmena. Ile on będzie mieć ratingu? siedemdziesiąt dziewięć. Nawet jest rare. Dobra, zaufam ci. Kamil Grabara, angaż Wolfsburg. Będzie więcej kema z naszym strikerem. A nie, będzie tyle samo. No, zaczyna to wyglądać, okej? Zaczyna to wyglądać. Wygrajmy puchar zatem. Balde, Gvardiol, Camavinga, jazda. Ewon mecze w tamtej chwili tysiąc spotkań. Isak na N C. Tylko muszę wziąć jeszcze zmiany, żeby mi się tu pressing przemienił. Co innego Rashford, Ferran na skrzydłach, a co innego Yamal, Rafinha. No i Fermin. Fermin też jest bardzo potrzebny. Fermin miał zajebisty początek roku, ale niestety kontuzja chłopaka wykluczyła. W zimie będzie jeszcze gorzej, bo Mark wróci. Nie no, Mark to chyba nie dostanie już żadnej szansy w tym klubie, mi się zdaje. Olmo do wyjebania, nie no, Olmo jest naprawdę straszny. Nie wiem, co się stało z tym facetem. On na Euro to wyglądał momentami jak taki David Silva. No ale co ja poradzę? Co ja poradzę, że Daniel Olmo zapomniał, jak się gra w piłkę. Ta jego wirtuozeria, to szukanie gry na podstawce od piwa, jak to mówi Maty Święcicki, to po prostu wszystko zaginęło, to wymarło. Będzie jedynką? Zobaczysz, że Ter Stegen? Nie, no nie wierzę, że Ter Stegen będzie jedynką. Nie ma szans. I Cubarsi mega regres. Tu akurat przyznam rację.
Tak, tak, tak. Cubarsi też nie wygląda tak, jak przyzwyczaił do tego. Mimo że dopiero gra półtora roku w piłkę na pro poziomie, to masz rację. To nie jest ten Cubarsi, trochę jest kubie- kolega zagubiony. To nie jest ani już te wyprowadzenie piłki, to nie jest taka pewność w odbiorach. Cubarsi tęskni za Inigo. No jasne, że tak. Ten Cubarsi tego ciągnął za uszy w tych pułapkach offside'owych. Tak jak ma razem do pułapek offside'owych wybiega z Ronaldem Araujo, to patrzą na siebie nawzajem i kto pierwszy, ten lepszy i potem ten drugiego goni, się kończy tak, że jest linia złamana w czterech miejscach. Jest oddawana za darmo bramka. Niestety. Oj, panie Jackson, panie Jackson. Aj, Robert Lewandowski. Mam nadzieję, że jeszcze da nam sporo szczęścia w tym sezonie. Jeśli to faktycznie ma być jego ostatni rok, to nie chciałbym, żeby to się faktycznie skończyło tak, że on da maksymalnie dziesięć bramek i będzie gadane, że jednak o ten rok za późno. Z tym, że niestety ze Szczęsnym mam taki problem, że jak jest rzut karny na drużynę przeciwną, to wiara we mnie, że on obroni, jest zerowa. No, sorry, ale sprawdzałem sobie dzisiaj jego procent, to miał, jak dobrze pamiętam, w seniorskiej karierze dziewięćdziesiąt trzy rzuty karne na siebie, obronił dwadzieścia z nich. Więc to nie brzmi jakoś bardzo dramatycznie, no nie brzmi też fenomenalnie. Ale w Barcelonie, no nie, nie. Jak widzę, że rzut karny w bramce jest Wojciech Szczęsny, to nawet płomienia nadziei nie mam. Ale Messi wyjęty na World Cupy, no to się zgadza. Tylko no to niestety jeszcze nie dla Barcelony. Znaczy no, no dla Polski, no to nie mówię niestety. Najbardziej przehypowany piłkarz to Zieliński. Hypowany piłkarz to Zieliński. Oj, Milan! Aj, szkoda, kurwa, celny strzał. Bo w reprezentacji my po prostu x lat żyliśmy tym, że z tyłu głowy każdy ma, że Zieliński jest w stanie zrobić to. Zieliński jest w stanie minąć tylu i tylu rywali. Zieliński jest w stanie podać taką i taką piłkę. Z tym, że on nie dawał tego nigdy. Teraz do Roberta, ostatnia, e, ostatni mecz. To było pierwsze podanie na skalę talentu Zielińskiego od, nie wiem, chyba czterech lat w reprezentacji. Wygrałem finał, wygrałem finał. No to jazda, po nagrody. Milinkovic-Savic. Owocności, Płock Gniezna, L B, Deutschland, nine. Seria? Dodo? Nie. Tylko Carlos Augusto. On ma osiem jeden overall? To też. Barrios. C M, Bundesliga, proszę. Jak jest Anglia, to nie może być Bundesliga, bo kto by to miał być? Bellingham? To jest Madison? On miałby Kama James Madison, prawda? Was ist das? A Madison ma C M-a. Dziwne. Dalej. R B. Dumfries? O, Dumfries, nice. Denzel Dumfries. Bardzo dobre. Portugalia, co ma teraz pakiety, a nie mam pytań. Portugalia, stary, jest top trzy faworytem chyba do World Cupa. Na ficie z Hiszpanią, Francją. I to tyle? Olga Carmona. osiem dwa razy dwa. L M. Do... Nie, co to jest? To jest kobieta, cholera jasna. Argentyna? Nie, no Argentyna nie jest faworytem w top trzy, na pewno nie. Messi ma pięćdziesiąt lat. No nie. Kin, zajebiście. Ta Argentyna pięćdziesiąt procent wyników to robi na charakterze. Dobra, Jereson do składu. A Dumfriesa mam. Faktycznie, sorry. I trafiłem Nubela, to ten Grabara mi niepotrzebny. Sprzedaję Grabarę. Quickselluję go w pizdu. Pablo Barrios popro... Nie, ja zrobię już paczkę osiem trzy plus chyba. Od razu idę na to. Tylko teraz jakiś Salah, S T, Kane. Skurwa, Marmoush. Uuu, Omar Marmoush.
Z takiej śmieciowej paczki. Nie no, zabawka. Witam najlepszego egipskiego piłkarza. Ty kurwa farcie? Mm, no nie no, się gra się ma ogólnie, fajnie. Póki ma dziesięć siedem możesz grać F C dla laików. Ale ja mogę zagrać F C dla laików, a potem normalne F C? To jest chyba to. A jakie tu są nagrody? I tu jest normalnie piętnaście spotkań? Niemożliwe. Dobra, restrykcje są ok. Zagraj trzy mecze w Rivals. A, no dobra, no to i tak muszę grać Rivalsy. Jestem w siódmej lidze, no to na boisko. Proszę bardzo, Amura, dziękujemy. Tylko nie wiem, czy jest fundusz na pana Doku. Powinien być, kto kupuje Doku normalny w tej grze. No, kosztuje dziewięć ka. No to nie ma przebacz. A ta Salmon może by była lepsza. Ale on mi daje Kema. To wolę Marmousza bez zgrania chyba. Dał mi zgranie? Nie dał mi, bo tej mi zabiera. No nic, trzeba tak grać, no. I uzbierać na Doku. O kurwa, takie są składy w siódmej lidze? A dobra, Sakaria może być okej. Pogba, Gomez, Rabiot, S P O i to tyle? No nie wiem, nie wygląda to dobrze. Jest brązowa nakładka! Brązowa nakładka na mecz. Tacy jesteśmy słabi. Brawo, Klosterman. Ej, tu jest zupełnie inny gameplay niż był w tych pucharze. Tam wszyscy tak płynieci się wydawali, a tu faktycznie takie betony. Dziękuję, Briczek. Brick, brick, brick. Football Tickets Net. Już tyle osobom to poleciłem, że chyba napiszę do nich o jakiś procent, szczerze. Brawo, Moise Kean. Oj. Bang! Trzy. Jeśli idealny na S O masz skład. No, no tak trzeba zrobić, masz rację. Jutro po południu FUT Champions. No jutro gramy całe FUT Champions, tak. Marmoush. Bang. Daj lewą nogę. Bang. Świetnie. Budzi we mnie wewnętrzny podziw czasami, jak można mieć znikome poczucie wstydu. Chyba że to zanika po tylu latach po prostu w internecie, ale no chyba nie. No. Wolę, żeś dał nutę na życzenie. Ryan Cherki. Bang. Nice, Marmoush. Bang. Zwiedzanie stadionów w Europie I R L byś mógł robić. Zwiedzanie stadionów I R L w Europie, no nie jest głupim pomysłem. Roni nie strzela sety w Barcelonie, to bardzo źle brzmi. Mkhitaryan. Bang. Jak gdzieś wjeżdżać, to poza Europę, tu już bezpiecznie i normalnie już nie będzie. No jak gadałem właśnie ostatnio na evencie z tymi Portugalczykami, to mówili, że też. Tam, gdzie jeden z nich mieszka pięćdziesiąt kilometrów od Porto, no to jest zajebiście. Ale w centrum Porto, a przede wszystkim Lizbona, to już jest taki śmietnik. Sami ludzie z Maroko i te rejony. Mówi, że dramat. Tylko to by trzeba by było kupić, no bo to nie wynajmiesz na rok przecież. A taki kamper swoje kosztuje. No ale to kurwa taki kamper, myślę, za pięć dych kupisz takiego wystarczalnego złomka. No ale nie, no w kamperze mieszkać. Bym się czuł trochę, może nie, że niezręcznie, ale kurwa taki prysznic codziennie w miejscu publicznym by mnie trochę chyba zniechęcał. Zrobiłem pięć zero w event status i jest fajnie. Challengers. Jak to odebrać teraz wszystko? Odbierz wszystko. Jestem teraz invincible. I fajne paczki, fajne piki. O matko, ja po te piki grałem te dwie godziny? Ale przynajmniej mam teraz klub nickname Invincibles. E, dobra, otwieramy. Uwaga, pani Sabrino Carpenter. Niestety, Medina. Jeszcze będzie dobrze, jeszcze będzie pięknie. Uwaga. Onana.
Niestety. Uwaga. Ole zjarana kobita. Mm, trochę miał problem do zdjęcia stanąć prosto. Party. Momiki. Prawie jak mamiko. Dalej. Taliszka. Bułka. Uwaga. Bayer. James. Uwaga. Pakę. Nice. On kosztuje nic, ale do składu będzie. To było tego warte. Nazywamy rzeczy po imieniu. Na doku nie mam pieniędzy. Jak już za takim składem mam grać normalny FUT Champions, to to będzie chyba sześć zwycięstw. Dobra, jakiś idiota kazał mi kupić cały afrykański gang Saudi Arabia. Okazuje się, kurwa, że ten żółty klub to nie jest ten sam żółty klub co ten. I oni nagle mają w na siebie i nie ma zgrania. Teraz jest problem. Taki zbudowałem skład i tym trzeba grać. Nie ma nic pomiędzy.